To jest nieduży zbiorniczek, w którym mam młode mieczyki i oczywiście projekt, czyli Endler Magenta. Ciężko z tym światłem tutaj, jakością obrazu. Jak widzicie, już są endlery różowe, ale one nie są jeszcze całe. Będziemy pracować nad tym, żeby były calutkie. I tego mieczyka. On jest tu. Widzicie go? Tu, tu, tu. Gdzie on jest? O, jest tu. To jest od samicy zielonej. Gdzie on jest? Skubaniec. Dobra, jest tutaj. Widzicie, ten niebieski jest. Nawet się odróżnia. Wam pokażę, no... Gdzie mam tutaj zielone? O, tutaj mieczyki zielone są, nie?
Chyba tu byłem któryś, nie? Nie? To było Hindenburg?
Tu są zielone. By fajnie. O, on jest całkiem inny ma niebieski jest. Po prostu jest niebieski. Nie jest to niebieski dosłownie jak kolor niebieski, ale z taką poświatą niebieską. I to są pierwsze tak zwany początek, jeżeli chodzi o Endlera Magentę, czyli różowego. I już tu są wszystko, to są potomkowie. Te małe gubiczki, co tu są, to są potomkowie ich i czekamy, aż dorosną. I będziemy oddzielać samice, ale to jeszcze w trzecim pokoleniu. Chcę na razie, żeby się tak wymieszały, poprzenosili, wzmocnili te geny swoje i dopiero w trzecim pokoleniu będę się starał odławiać samice i samce oddzielnie i wyszukiwać najlepsze geny. O, jest ten niebieski mieczyk. O, tu, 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 tu. No jest niebieski. Następną rzecz, jaką będę robił, to będę robił, zdobyłem Dumbo gubiki i będę chciał je wyklarować. Tu jest jeden ładny egzemplarz z ładnym ogonem. Jeden ma ładny tułów, to jest ten. I o, zobaczcie, jaki on jest piękny. I będę chciał je nasycić. Nie wiem, czy mi się to uda, ale będę się starał. Następna rzecz to zdobyłem sunsety, gubiki.
To chyba stare stado. Odkupiłem od gościa, choć nie bardzo mi się one podobają. Nie wiem, czy czasami nie padną. No niestety, czasami tak bywa. Zaimplementowałem odpowiednie środki chemiczne, żeby starać się uratować je, ale nie wiem, czy się uda. W słabej kondycji są cały czas. Nie mogą dojść do siebie, nie wiem czemu. Ale robię co mogę, żeby uratować je. No i te Dumbo bym chciał, Dumbo właściwie, nasycić barwami, nie? To znaczy, żeby obrały, bo to są lekkie, lekkie kundelki na pewno, to nie są te z tych pierwotnych, czyli tych czysto gatunkowych, tylko po prostu no, nikt nie trzymał linii, tylko no, rozmnażał, tak? Rozmnażał, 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 ale nie trzymał barwy, nie trzymał kształtów, tylko było jak było. Ale to można zrobić, tylko trzeba będzie pilnować po prostu. Już są młode. Mam już dwa wykocenia samic. Tylko dwie samice miałem, niestety. Tylko miał dwie samice, resztę same samce. Wszystko zabrałem, co miał. I chcę je wyklarować. Znowu te samice są już odsadzone z następnymi do wykocenia. Także no, szybko to raczej powinno pójść. Że gupik ma bardzo szybki tryb życia, tak? Znaczy no, krótko żyją, szybko się rozmnażają. To jest dosyć łatwo po prostu prowadzić selekcję, znajdować nowe barwy, znajdować nowe kształty płetw, wybarwienia ogona, czy wybarwienia tułowia, czy płetwy grzbietowej i tak dalej. I to samo jest w przypadku mieczyka, tylko to ciutkie wolniej, tak? No to jest ten cykl życiowy, żyworodek jest po prostu, powoduje, że ta ryba jest zacna dla hobbystów, którzy szukają nowych wrażeń, nie? Przy starych rybach. <laughs> No dobra, myślę, że jak na drugą część to starczy tego materiału. Oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału, dać łapkę w górę, a my widzimy się na następnych filmach na moim kanale. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się.